By wyjaśnić problem elektrośmieci, należy najpierw dowiedzieć się, czym one naprawdę są. Elektroodpady to wszystkie zepsute, zużyte lub zwyczajnie przestarzałe i niepotrzebne nam sprzęty elektryczne lub elektroniczne. Sprzęt elektryczny i elektroniczny to urządzenia, których działanie uzależnione jest od dopływu prądu elektrycznego lub obecności pól elektromagnetycznych oraz mogące służyć do wytwarzania, przesyłu lub pomiaru prądu elektrycznego lub pól elektromagnetycznych. Najpopularniejsze elektroodpady to telewizory, żelazka oraz suszarki. Elektroodpady, zwane również elektrośmieciami, rozkładają się bardzo długo. Są również klasyfikowane jako niebezpieczne odpady ze względu na zawierające trujące substancje, na przykład kadm, rtęć, azbest. Zaśmiecane nimi środowisko jest zatruwane, gdyż trujące substancje mogą dostawać się do gleby lub do wody pitnej i zatruwa się nimi organizmy żywe oraz nas samych. Elektroodpady dzielimy na dziesięć grup. Pierwsza – wielogabarytowe urządzenia A G D, druga – małogabarytowe urządzenia A G D, trzecia – sprzęt teleinformatyczny i telekomunikacyjny, czwarta – sprzęt R T V, piąta – sprzęt oświetleniowy, szósta – narzędzia elektryczne i elektroniczne, siódma – zabawki, sprzęt relaksyjny i sportowy, ósma – przyrządy medyczne, dziewiąta – przyrządy do kontroli oraz dziesiąta – automaty do wydawania napojów, słodyczy oraz bankomaty. Elektroodpady można oddać w każdym sklepie przy zakupie nowego sprzętu w stosunku jeden do jeden, czyli pralka za pralkę, mikrofala za mikrofalę. Sklep ma obowiązek przyjąć od Ciebie zużyty sprzęt, gdy kupujesz nowy tego samego rodzaju. Jest to dobre dla środowiska oraz w sto procent legalne.